Боже, доторкни очей моїх, щоб прозрів я, щоб прозрів я, доторкни мої вуста, щоби промовив, прославляючи, відкрий, Боже, моє серце і очищай його. Хай твій Дух Святий огорне мене.
Прийди нас, Духу Святий, зі своєю любов'ю, випалюй нас, Господи, все те, що нам заважає бути з Тобою, чути Тебе, бачити Тебе. Дай нам, Господи, свої дари, дар радості, дар мудрості, дар потішення. Дай, Господи, нам свою любов, огортай нас, показуй нам, Господи, свою любов. Дай нам бути з Тобою, чути Тебе, бачити, Господи, відчувати Тебе. Дай, Господи, нам дякувати Тобі і прославляти Тебе в кожну хвилину нашого життя. Приходь, Духу Святий, зі своєю потіхою, зі своєю надією. Дай, Господи, свою розраду, лікуй наші рани. Приходь зі своїм миром в нашу країну. Прийди, Духу Святий.
Radość i pokój, kochani. Bardzo polecam wam dokładnie wczytywać się w Słowo Boże, albo które nam daje liturgia, albo które po prostu czytamy sobie w Piśmie Świętym. Dlatego, że nawet najmniejsze zwroty mogą nam wskazywać bardzo ważne rzeczy. Dzisiaj czytamy list do Galatów, gdzie nam Paweł podpowiada, co to jest wolność. I w jednym fragmencie z piątego rozdziału Paweł mówi o wolności, ku której wyswobodził nas Chrystus, a w drugim mówi o tym, że jesteśmy do tej wolności powołani. I wydaje się to w ogóle kłócące się ze sobą. Chrystus nas wyswobadza ku wolności przez chrzest. A później Paweł mówi o tym, że do tej samej wolności jesteśmy powołani. Co tu jest grane? Przede wszystkim trzeba sobie pamiętać, że w chrześcijaństwie wolność jest właśnie podzielona na dwa pojęcia, że tak powiem, dwa różne określenia. Jest pewne rozumienie wolności, dla której jesteśmy wy- wyzwoleni, i wolność, do której nas Bóg prowadzi. Wolność od czegoś i wolność ku czemuś. Zupełnie dwa inne pojęcia.
Wolność od czegoś bardzo żywa była, żywą pamięcią w, w Izraelu, dlatego że oni wspominali wyzwolenie z Egiptu przez każdą Paschę. Każda Pascha nam przypomina również o wyzwoleniu od grzechu, który my przeżywamy podczas liturgii. Tak jak Żydzi zostali wyzwoleni z Egiptu, tak jak Pan Bóg ich wyciągnął z, te, z tej niewoli, oni przeżywali nieraz niewolę, niewolę babilońską, później niewolę e, rzymską. To nas Pan Bóg wyzwala od konkretnego zniewolenia, od grzechu. I właśnie przez to, że Jezus umarł i zmartwychwstał, zmartwychwstał, w chrzcie wyzwolił nas od grzechu. Wyzwolił od, ale również powołał ku wolności. Jak to rozumieć? Każdy z nas jest powołany do tego, żeby wychwalać Boga. Każdy z nas jest powołany do tego, żeby miłować innych ponad to, jak w ogóle chce, chcemy, tak naprawdę. Ponad, ponad to, jak chcemy. Jesteśmy powołani do miłości bezgranicznej. I taka miłość i właśnie takie wychwalanie Boga jest prawdziwą wolnością, jest prawdziwym wyzwoleniem, do którego nas powołuje Bóg. Bardzo fajnie mi to tłumaczy takie e, czytanie z Ewangelii Świętego Jana, gdzie Jezus pyta się Piotra, czy, czy miłuje go. Dla Piotra to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ wcześniej go trzy razy zdradził. I później, kiedy Piotr wreszcie odpowiada, że miłuję cię tak, jak umiem, tak naprawdę, to Jezus odpowiada, będziesz pasł baranki moje, a później mówi niezmiernie ważne zdanie. Opaszę cię ten, inny cię opaszę i poprowadzi tam, gdzie nie chcesz. Wskazuje mu na to, do czego powołuje. Poprowadzi go, gdzie nie chce. Piotr będzie zdolny pójść tam, gdzie chce Bóg, a niekoniecznie gdzie sam chce. Piotra wolność będzie wykraczała ponad jego możliwości, ponad to, gdzie sam jest zdolny pójść. Do takiej wolności jesteśmy zaproszeni. Do wolności bezgranicznej. Takiej wolności, którą ma Bóg. Takiej wolności, którą tylko On może w nas zrealizować. W jaki sposób? Przez Ducha Świętego. Ten Duch Święty, który nas wyzwolił od grzechu za pośrednictwem, z pomocą Jezusa, przez chrzest, zanurzając nas w śmierci Jezusa i wyzwalając przez zmartwychwstanie Jezusa, wyzwolił nas z grzechu. Otrzymujemy w chrzcie Ducha Świętego, który nas prowadzi drogą Jezusa.
Ten sam Duch Święty pozwala nam w pełni miłować Jezusa i miłować bliźnich. Ten sam Duch Święty pozwala nam chwalić Jezusa. Będzie nam przypominał przykład Ewangelii Jezusowej, drogę Jezusa i będzie pomagał nam w pełni poznawać Go i chwalić Jezusa, chwalić Boga. Właśnie Duch Święty w pełnym stopniu przyczynia się do tej wolności. Jakiej wolności od, takiej wolności ku. Ku temu, do czego jesteśmy powołani. O ile wolność od już się wypełniła, Chrystus nas wyzwolił, to wolność ku jest nam nadal zadana. I musimy wołać i prosić Ducha Świętego, żeby przy tym zbliżającym się zesłaniu dał nam taką wolność, żebyśmy w każdej chwili mogli chwalić Boga, żebyśmy w każdej chwili mogli kochać Boga i bliźniego.
Pozdrowienia z Ukrainy. Łączymy się z wami w tej modlitwie z Kijowa i chcemy prosić o Pana Boga o ducha pokoju, ducha miłości, ducha pocieszenia dla naszego kraju.
Boże, dotorknij очей моїх, що прозрів я, щоб прозрів я, доторкни мої вуста, щоби промовив, прославляючи, відкрий, Боже, моє серце і очищай його. Хай твій Дух Святий огорне мене. Боже, доторкни очей моїх, що прозрів я, щоб прозрів я, доторкни мої вуста, щоби промовив, прославляючи, відкрий, Боже, моє серце й очищай його. Хай твій Дух Святий обгорне мене.